Cześć, witajcie. Dzisiaj biorę udział w fantastycznej akcji sprzątania rzeki. Tak po prostu, mnóstwo tego typu inicjatyw powinno się teraz odbywać w całej Polsce. Jest wiosna, przed majówką. Tak jak co roku sobie o tym rozmawiamy, dopóki brzegi nie zostaną zarośnięte przez krzaki, przez rośliny, widać te śmieci i jest okazja, żeby je naprawdę dokładnie pozamiatać. Tutaj w Kuligowie zebrało się całkiem sporo wolontariuszy. Jest między innymi silne przedstawicielstwo mojego koła 100 bistyp. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ja Wam mogę w tym momencie powiedzieć, że po zapisaniu się na listę jako wolontariusz dostałem taką oto koszulkę, którą sobie od razu założę. O, i już. Teraz mnie widać z daleka, wiadomo, że sprzątam tutaj. Ja tu tylko sprzątam. Dostaje się również taką fajną łapaczkę, kłapaczkę. Polecam Wam, żeby każdy miał to po prostu w swoim futerale wędkarskim. Coś takiego. Dostałem również torbę do zbierania śmieci. Taką konkretną. Ponad 100 litrów tutaj wlezie. No i rękawiczki ochronne. Z tym zestawem ruszam w krzaki. No to zaczynamy działanie w ramach akcji Operacja Czysta Rzeka! Yeah! Kurde, czuję się trochę jak na grzybach. Wydaje mi się, że ktoś tu przede mną był, ale i tak mam całkiem sporo już w koszyku moim.
Tutaj się odbywa kolejny cykl z edycji Operacja Rzeka. To jest bardzo fajna, przede wszystkim szlachetna akcja, która nie dość, że skupia wokół rzeki Bug lokalną społeczność, to i też moim zdaniem pomaga tej rzece oddychnąć raz na jakiś czas, ponieważ mimo wszystko uwielbiamy, kochamy wędkarzy, rybaków i tak dalej, natomiast no, niechcący zawsze któryś z nich pozostawi jakieś śmieci. I my tu raz na rok po prostu staramy się tą rzeczkę posprzątać.
A jakie śmieci najczęściej się znajduje?
No tutaj nie ma co się oszukiwać, najczęściej to są opakowania szklane po różnego typu alkoholach. Tak.
Coś ciekawego ci się udało dzisiaj znaleźć?
Znaczy nie, ten iPhone absolutnie nie, <laughs> to nie jest śmieć, natomiast większość w tym worku to są przede wszystkim szklane butelki.
<laughs> Okej. Okej, no to ja w ogóle bardzo gratuluję wam takiego podejścia i tej akcji. Czy myślisz, że jest możliwe, że to się za jakiś czas poprawi, jeśli chodzi o wyrzucanie tych śmieci i świadomość?
Obserwuję z roku na rok, że nie ma jakby starych śmieci, ale są nowe śmieci, to są te właśnie butelki różnego typu pozostałości po grillu. Ja myślę, że jeszcze mało uwagi przywiązujemy do edukacji, do nagłaśniania tego problemu, że jednak można wziąć worek z sobą, nawet go zostawić ten worek, ktoś tam w niedalekiej przyszłości go zabierze, albo po prostu zabrać go z sobą i tutaj też zwrócę uwagę ja jako wójt na to, żeby taką akcję przeprowadzić.
My się tutaj w żaden sposób nie ścigamy o to, kto więcej nazbiera tych śmieci, no bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że pewna grupa kilkudziesięciu osób przez pewien czas po prostu te śmieci zbiera. I tak czy siak będzie dobrze, tak czy siak wynik takiej akcji jest rewelacyjnie pozytywny. Gdyby w tym momencie cała Polska zbierała śmieci, wszystkie samorządy, wszystkie gminy, wszystkie koła wędkarskie, mielibyśmy naprawdę dużo, no nie powiem, że wszystkie czy część, ale dużo łowisk wyczyszczonych.
Witamy wszystkich. O, jesteśmy chyba bardzo zadowoleni.
Bardzo zadowoleni, wolontariusze dopisali
Po raz trzeci. <laughs> Było około ponad 60 osób.
w trzech grupach.
Tak, w różnych grupach, bo jedna grupa jest na Czarnowie, są kilka grup jest w Kuligowie, dalej na Paśników.
Mamy 6 km brzegu ogarniętego.
Tak, 6 km brzegu żeśmy posprzątali dzisiaj. Jeszcze są nie wszystko, bo jeszcze tam słyszałam donosy, że jeszcze na sam koniec musimy jechać, ale jeszcze pojedziemy, bo tam już jedna drużyna strażaków naszych jest. Także po raz trzeci udało nam się,
Zapiąć sztab, zapiąć sprzątanie.
ludzie dopisali, przyszli, naprawdę ciągną do tego sprzątania jak nie wiem.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że najwięcej śmieci jest po wędkarzach.
Niestety, wędkarze dalej są śmieciarze, a powinno być odwrotnie.
No niestety. Tak. A tutaj moim kołem napędowym tej operacji jest właśnie prezes i koło wędkarskie 100 bistyp. To jest takie moje koło napędowe, które mnie popędza też do pracy. <laughs>
Wszystkim wolontariuszom, wszystkim uczestnikom, wszystkim, którzy tu przyjechali, wielkie dzięki, wielkie dzięki, ale zapraszamy za rok.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Oczywiście.
My tu jeszcze wrócimy, bo musimy.
My tu zawsze wracamy. <laughs> Jak bumerang.
Dodatkowo ten też sobie proszę przeglądać.
To panowie, zapraszam na białą.
Bo akurat po skończonej pracy, zebraniu worka, zasłużona nagroda, czyli kiełba prosto z grilla, biała, przez naszego nadwornego kucharza przyrządzona. Akcję Czysta Rzeka ogólnopolską uważam za niesamowicie ważną i bardzo się cieszę, że mogłem chociaż maleńką cegiełkę dołożyć do tej całości. Na razie.